Siema! Dziś nauczymy się rzucać. Z tej strony Keepthebeat, oto kanał gamingowy, kolejna część kariery w N B A dwa K dwadzieścia dwa i odwiedziliśmy halę, w której można grać mecze sparingowe z ekipą złożoną przez Chrisa Brickley'a.
For a while. I like your YouTube channel. It's dope.
Hey, I appreciate that. Everybody telling me how great your workouts are, man.
Word gets around, huh?
Yes, sir. So what we got going on today?
We got some big names coming through the next few weeks. There's gonna be a lot of eyes on us, social and all that.
Cool.
So you play well, it can help your draft stock.
Hey, look, that sounds good to me.
And hopefully you'll learn a thing or two.
So we here to get better, right?
Exactly.
All right, what's the plan?
We're running threes. We got some other young guys. Your class. You should fit right in.
Bet.
You didn't warm up or anything?
Nah, I'm good, man.
Follow me.
Kim jest Chris Brickley, zapytacie? No cóż, jest personalnym trenerem, przede wszystkim trenerem rzutowym, jest też fenomenem social mediów, na Instagramie ma milion followersów, więc nie dziwne, że tutaj akurat chciała takie nazwisko zakontraktować w fabule trybu kariery. Ogólnie to fajnie, że jesteście, widzę, że te częstsze odcinki kariery się wam spodobały, mam nadzieję, że to się będzie utrzymywało. Oczywiście pamiętajcie, że byłoby zawsze miło, gdybyście zostawili kciuka w górę, zasubskrybowali ten kanał, kliknęli dzw-, dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o tych wszystkich nowych filmach oraz napisali komentarz ogólnie, jak się wam gra i co byście chcieli zobaczyć dalej w tego typu odcinkach. Tutaj gramy po prostu sobie tak zwany pick-up game, luźny sparring z jakimiś kompletnymi no-name'ami. Robimy to po to, żeby popchnąć fabułę do przodu, ponieważ, y, to jest taki specjalny quest. Jeśli go przejdziemy, to wtedy będziemy mogli zdobyć cztery perki. A czym są perki? No perki to jest taka nowa rzecz w tej edycji N B A dwa K, że oprócz tego, że macie dwa podstawowe takeovery, to możecie sobie w, jakby wyekwipować perk dla swojej postaci, dzięki czemu będzie miał jakąś tam jedną specjalną umiejętność. Na ten moment mamy remis dziesięć do dziesięciu, mam duży problem, żeby się przepchać pod tym koszem, ale będziemy próbować, bo gość jest ode mnie po prostu mniejszy, więc pyk, drop step, są punkty, dwanaście do dziesięciu, tak jest. Wołamy na zasłonę naszego wysokiego, pick and roll. Pick, pick and roll to jest jedna z najłatwiejszych, e, szans na zdobycie punktów w N B A dwa K od lat, zresztą w prawdziwej koszykówce różnie, również, ale w tej edycji mam wrażenie, że pick and roll jest jedną z najbardziej oczywistych i w zasadzie takich jedynych, e, szans, żeby zdobyć punkty w tej grze, bo wszystko jest tak cholernie trudne, obrona jest strasznie ciężka do przejścia, ale przynajmniej po zasłonie komputer zawsze coś tam się zagubi, jest niepotrzebne podwojenie, ścinający fajnie ścina, więc zobaczcie, no niemalże za każdym razem te pick and rolle kończą się punktami.
Jest dwadzieścia do czternastu dla mnie, jeszcze jeden pik i trafia. Tak jest, właśnie wygraliśmy ten meczyk i są jakieś nagrody. Wow, bardzo dużo punktów do badge'a otrzymałem. To jest, wa- warto było tutaj przyjść pograć. Jeszcze jeden badge się odblokował, więc super. Ale słuchajcie, dziś zagramy sobie drugi mecz w koledżu, ale zanim do tego dojdzie, spójrzcie, kogo spotkałem na mieście. Zach LaVine, w co oni cię ubrali?
M P, what's up, man?
Zach LaVine, yo, you hoop up here, bro?
You doing good? Every once in a while, man. Come to the Mountain Dew court, get some shots up, hopefully get better for the three-point contest.
Hey, sound like you fitting right in, bro.
Yeah, man. I'm uh, I'm standing out, but I'm fitting in.
<laughs> Yo, that's what's up, man.
Yeah. So what's up, man? You trying to earn a little extra today?
Oh, yeah, I'm game, bro.
Yeah. Just meet me right back here. We can work on our shot and we get it going.
That's it.
Easy as that.
Say less. <laughs> I appreciate you, bro.
Easy. I'll see you later, bro.
Yeah, yeah.
Przed rozpoczęciem meczu zawsze warto podbić na halę treningową, troszkę się rozrzucać i przede wszystkim pogadać z trenerem.
I'm not even gonna lie to you, coach. I'm nervous.
Why is that?
I was watching tape last night on Tayshaun Knox. Dude, get after it on D.
You get work cut out for you, not gonna lie.
Yeah.
Knox knows what you're gonna do, and he's gonna work as hard as he can to take that away.
Right. Okay, so so what's the plan? What we doing?
All right. Well, as tenacious as Knox is, he can't take everything away. You're too good for that.
Right?
All right? So we need you to be ready with your in-between game, 'cause that's where the opportunities are gonna come, and we need you to cash in on them.
Okay. Uh, yeah, yeah, yeah. Okay, like whatever you need, coach. Look, I'm not trying to press the issue, but I'm ready.
That's what I like to hear. All right, come on, get out there. Let's get working.
Szybka rzutówka, jest zielone, ok. Zaczynamy. Oto drugi mecz w koledżu. Przypominam, że po przejściu wszystkich, po wygraniu mistrzostwa otrzymujemy cztery dodatkowe punkty do badge'y. Tylko to jest taki jeden drobny haczyk, że nie możemy przegrać, bo wtedy odpadamy. No cóż, pierwsza akcja pick and roll i mamy stratę. Gościu wybija piłkę naszemu wysokiemu spod kosza. Tutaj cisnę do tej obrony, ale ten Knox, który właśnie zrobił coast to coast i trafił spod kosza, jest najtrudniejszym przeciwnikiem w tym meczu. No cóż, biegnę i mamy dwa plus jeden! Tak jest! Mamy akcję z faulem, czyli jednak ten mój zawodnik, ta jego siła, ten jego driving layup ma tutaj jakąś moc. Mamy jeszcze oczywiście rzut wolny i nie był to rzut perfekcyjny, ale wpada. dziewięć do sześciu, przegrywamy, rozrzucam piłkę. Wysoki bierze fade away! Okej. Takiego rzutu się akurat nie spodziewałem. Przegrywamy sześcioma, jest naprawdę ciężko, ale udało się znaleźć dobrze ścinającego zawodnika mojej drużyny, więc mamy asystę.
And nice to see M P sharing.
Wycofuję, odrzucam, rzut za trzy. Kurczę, gdyby tylko oddał ten rzut w pierwszej sekundzie, a nie od razu. Dobrze, tyle, że była zbiórka w ataku i mamy te punkty. E, dwa punkty w plecy. Komputer, komputer, przeciwnik nie trafia, mamy zbiórkę i jest kontratak. Biorę go e, koziołkiem, hop step i z kontestem. Bardzo trudne wejście pod kosz, ale siedzi, jest remis. Rozrzucam na prawą stronę, oddaję, oddaję mi piłkę, wołam na zasłonę, ale z lewej strony, mój drogi, i ścinaj pod kosz ładnie. Aj, pomyliły się przyciski. Biorę na plecy, biorę na plecy teraz, on jest mały, ja sobie poradzę i... Nie, się, nie, nie wpada, sorry, nie wpada, ale nasz center przynajmniej robi dobrą robotę yy, na deskach w ataku.
Powerhouse women's program.
Wchodzę pod ten kosz, taki drobny eurostep, są dwa punkty, dwadzieścia pięć do szesnastu.
Hernandez with the ball. Webb picks him up.
Rzut z półdych przeciwnika nie wpada, mam zbiórkę w obronie, wow, mam już cztery zbiórki w tym meczu. Biegnę na środek, podaję do mojego centra, który dobrze, dobrze, tak jest, rzuca w trzecie tempo. Nabrał na pump fake'a przeciwnika.
They double team him with M P.
Tutaj była próba podwojenia i nie wyszła i co to jakiś taki, to był śmieszny, to był mój blok? To był mój blok? Nie, to nie był mój blok, to był tylko, to był tylko contest, ale mamy kontrę i są, jest asysta, są punkty, tak jest.
Points for him. M P.
Wołam na zasłonę. Cofam.
Pass to Fletcher.
Jeszcze raz i ścinam pod kosz. To są punkty, to są pewne punkty. Bang! Jest wsad! trzydzieści trzy do dwudziestu pięciu. Let's go! W końcu udało się zdobyć jakieś punkty w miarę efektowny sposób. Zasłona.
Pass to Thompson.
Pick and roll. Nie no, to muszą być punkty.
Oh, and he lays it up and off the prettiest
Tak jest. Piąta asysta.
Outside Macy. From outside the arc.
Mój zawodnik rzuca za trzy, nie trafia, jest zbiórka w ataku, nie trafia, jest jeszcze jedna zbiórka w ataku, jest w końcu za trzecią próbą udało się zdobyć te punkty. Co prawda nie za wiele tutaj e, brałem udziału w tej akcji, ale, ale hej, przynajmniej są to punkty dla mojej drużyny. E, dobrze mnie kryje mój przeciwnik, rozrzucam, rozrzucam piłkę po to, żeby troszkę ocenę podbić. Patrzcie, jak te podania lewo, prawo tak troszkę ocenkę sobie dają, teraz już mamy ocenę A.
Guarded closely.
Po zasłonie, pick and roll, perfekcyjny rzut spod kosza mojego podkoszowego. Jeszcze jedna zasłona, robię sobie koziołek i podaję do ścinającego wysokiego, który trafia. Tak jest, to już jest końcówka meczu, czterdzieści pięć sekund do końca, prowadzimy.
Now here's Webb.
Troszkę przesunąłem akcję do przodu i jeszcze jedno wejście po takim spowolnionym dwutakcie. Chyba coś mi się wydaje, że będę częściej z tego korzystał.
Can't connect.
A jeszcze tu łasiłem na jeszcze jedną zbiórkę, ale po co? Ale po co to wszystko? Moi drodzy, wygraliśmy ten mecz. Drugie zwycięstwo w koledżu.
M P szesnaście punktów, dziewięć zbiórek, siedem asyst, dwa przechwyty, jeden blok, ocena A, ale najważniejsze zwycięstwo. Skuteczność oczywiście jest tutaj naprawdę mocno do poprawy, ale to jest jeszcze wszystko kwestia e, w, w, do, do zrobienia, do wyuczenia. No i super, jeszcze jeden batch mi wpadł do defensu, więc e, będę mógł sobie to wykorzystać. sześćset czterdzieści dwa V C, wow. Szał, szaleństwo. A po meczu zawsze fajnie jest się dowiedzieć, co twój najlepszy kolega sądzi o twoim występie.
<laughs> You looking like a cheat code out there, bro. Like, for real, GOAT status on deck.
Say, I appreciate you, Rick.
<laughs> Yo, man, I'm not gonna lie. Like, I always knew you do this. I- I've always believed in you, but I'm so proud, man. It's crazy just like living this.
Yeah.
To jest piękne, to jest, to jest bromance, to jest, to jest wholesome i w ogóle pff, super, podoba mi się. Pozytywne wibracje. Do następnego razu, trzymajcie się, cześć!